Witamy Państwa bardzo serdecznie w Galerii Sztuki BWA w Olsztynie na kolejnym wernisażu w sali kameralnej. Tym razem gościmy pracę Bogdana Dziworskiego, jednego z najbardziej ciekawych fotografów polskich. Mam przyjemność gościć dzisiaj pana Jerzego Zegarlińskiego, który jest przedstawicielem agencji Zegart i współorganizatorem tej wystawy. Dzięki niemu możemy w Olsztynie gościć pierwszy raz fotografię Dziworskiego. Wystawa jest organizowana również we współpracy z Galerią Leica w Warszawie i stamtąd pochodzi też ten zbiór. O samym autorze i też o konstrukcji tej wystawy poprosiłabym pana, panie Jerzu, żeby pan nam troszkę powiedział.
Oczywiście. Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam w tych przestrzeniach, w których mam przyjemność prezentować po kilku latach przerwy następną wystawę. Tym razem jest to wystawa fotografii Bogdana Dziworskiego, znakomitego polskiego przede wszystkim filmowca. Z wykształcenia jest operatorem filmowym. Ukończył w 1965 roku Państwową Wyższą Szkołę Filmową i Teatralną w Łodzi, tak się wówczas nazywała. I znany jest przede wszystkim jako operator, reżyser filmów dokumentalnych, krótkometrażowych, średniometrażowych, jako laureat wielu konkursów tego rodzaju filmów, również jako operator filmów fabularnych. Mniejszym zainteresowaniem i mniejszą wiedzą o jego twórczości jest fotografia. Może się niezręcznie wyraziłem w tym momencie. Jako fotografik został w pewnym sensie rozpoznany dosyć późno. Pierwszy jego album fotograficzny ukazał się nie w Polsce, a w Austrii, w Wiedniu w 1981 roku i w tamtych latach odbyło się kilka niewielkich wystaw fotografii Bogdana Dziworskiego, między innymi w Katowicach, w Częstochowie, w Warszawie. Praktycznie jako fotografik do okresu ostatnich 10 lat był w pewien sposób zapomniany. Chociaż fotografia to była pierwsza dziedzina jego twórczości artystycznej po ukończeniu uczelni, zanim został operatorem filmowym. Z tym, że te wszystkie fotografie, które robił przez całe życie, to były robione fotografie w zasadzie dla siebie. Nie były upubliczniane, były robione, mówiąc w cudzysłowie, oczywiście jakby do szuflady.
I dopiero stosunkowo niedawno Leica Gallery w Warszawie postanowiła zrobić retrospektywną wystawę, retrospektywny pokaz całej jego twórczości fotograficznej z kilkudziesięciu lat. I ta wystawa pokazywana była już w kilku miastach w Polsce. Pokazujemy ją tutaj u Państwa. Muszę powiedzieć, że drugi egzemplarz tej samej wystawy w tej chwili jest lub za kilka dni będzie pokazywany w Wiedniu, potem być może jeszcze w innych krajach europejskich. Bogdan Dziworski jawi się tutaj jako klasyczny fotoreporter. Fotoreporter, który zainteresowany jest tym, co się wokół niego dzieje. Jest tu wiele sytuacji typowych dla drugiej połowy XX wieku, a nawet przede wszystkim dla trzeciej jakby ćwierci, czyli dla lat 60. i 70. Wiele fotografii opartych jest na scenkach rodzajowych. Niemal na wszystkich fotografiach widnieje człowiek przede wszystkim. Nie ma tutaj otoczenia jak gdyby szerszego, czy szerszego kontekstu sytuacji, które zostały sfotografowane. W tym sensie jest to fotografia czarno-biała oczywiście, ale w związku z tym też fotografia bardzo klasyczna w swojej formie i bardzo klasyczna w swojej treści. Fotografia dokumentacyjna, fotografia reporterska, która dzisiaj ma znakomite walory nie tylko artystyczne, ale jako dokument epoki, dokument lat kilkudziesięciu, 30, 40, 50, których już nie pamiętamy, większość z nas nie pamięta. Ja osobiście oczywiście pamiętam. Więc warto przyjść i zobaczyć, żeby zapoznać się, jak wówczas Polacy, młodzi, starzy, ładni, brzydcy, biedniejsi, bogatsi, zachowywali się, czym żyli, co robili. Ale warto też zwrócić uwagę na to, że w wielu treściach tych przedstawień fotograficznych jest pewien przekaz ładunku sympatii dla osób, dla sytuacji fotografowanych. Jest wiele elementów humoru. To świadczy chyba, wydaje mi się, nie tylko o samej intencji autora tych fotografii, ale też o jego charakterze. Żeby fotografować ludzi w przestrzeniach otwartych, może nie z ukrycia, ale też kolokwialnie określając z biodra, co jest oczywiście cechą fotoreportażu i fotografii dokumentacyjnej, no trzeba jednak umieć nawiązywać bezpośredni i szybki kontakt z ludźmi, których się fotografuje, żeby ich nie speszyć, żeby Wprost przeciwnie, nie wywołać reakcji takiej, że chcieliby się pokazać w lepszy sposób niż im się wydaje, że w danej chwili się zachowują. To wszystko są walory oczywiście tego rodzaju fotografii, ale przede wszystkim tych fotografii, tych 42 fotografii. I cała wystawa, tak jak pani dyrektor wspomniała, została zorganizowana przez Leica Gallery w Warszawie, a jej kuratorem jest pan Rafał Łochowski. Intencją i jego, i autora było w tych kilkudziesięciu, w sobie niewielkiej ilości fotografii pokazać cały przekrój tego, co Bogdan Dziworski fotografował przy okazji robienia filmów. Wybrano te 42 fotografie z prawie 1,5 czy nawet 2000 innych, więc oczywiście można byłoby zrobić dwie czy trzy podobne ekspozycje z innych fotografii tego samego autora, ale przecież nie o to chodzi. Życzę Państwu dużo wrażeń przy ich oglądaniu. Mam nadzieję, że za niedługi czas, za kilka dni czy za kilkanaście dni będzie można tutaj przyjść i osobiście wszystko to zweryfikować, o czym mówię, o czym mówiliśmy. Dziękuję pani dyrektor za przyjęcie propozycji pokazania tej wystawy u Państwa.
Ja również dziękuję.
Pani Monice Sadowskiej dziękuję za jej tutaj zorganizowanie, przygotowanie. No i oczywiście jeszcze raz serdecznie zapraszam. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy bardzo serdecznie. Galeria jest otwarta w normalnych swoich godzinach, więc możecie Państwo oglądać ją już od piątku, od 4 lutego. Serdecznie zapraszamy i naprawdę polecam, bo to jest znakomita, znakomita wystawa.